Gladiatorze!
Tak?
Jestem Recker, kapitan tutejszej straży. Lord Tameron wysłał mnie do ciebie z pewną propozycją. Korzystną dla ciebie zarobkowo oczywiście.
W takim razie słucham.
Mamy ogromny problem z bandytami, narastający coraz bardziej. Musimy zadbać o bezpieczeństwo naszych gości, odwiedzających arenę z odległych zakątków królestwa. Żadnemu z nich włos z głowy spaść nie może, a ci bandyci mnożą się jak króliki. Nasi zwiadowcy zlokalizowali ich główną siedzibę. Zanim dotarłby goniec z prośbą do króla o posiłki, to sytuacja mogłaby się znacznie pogorszyć. Mamy zbyt mało ludzi. Ciężko nam będzie zaatakować ten obóz. Dlatego mam dla ciebie propozycję. Zaciągnij się na jakiś czas do mojego oddziału. Oczywiście dalej będziesz walczyć na arenie. Chcę cię po prostu wynająć w roli najemnika. Pomożesz nam roznieść tych bandytów? Kiedy ich pokonamy, trzy tysiące złotych monet wpadnie do twojej sakiewki.
Zgadzam się. Wprowadź mnie w szczegóły.
To proste. Jak chcesz, możemy zaatakować już pojutrze. Bandyci nie wiedzą o naszych planach ataku. Nie będą się spodziewać. Mamy więc trochę czasu na rozmyślanie. Przyjdź do mnie po swojej kolejnej walce. Wprowadzę cię w plan ataku. Znajdziesz mnie przed namiotem Lorda Tamerona.
Chciałbym odebrać nagrodę za Grimbalda.
Proszę bardzo.
Jestem gotowy na kolejne starcie.
Zapraszam na arenę. Na rozkaz Lorda Tamerona przygotowaliśmy dla ciebie specjalnego przeciwnika.
Co masz na myśli?
Sam się przekonaj.
Witaj, Mura. Ponoć ty być mistrz arena wioska.
Tak, a o co chodzi?
Wyrazy szacunku. Orkowie szanować prawdziwych wojowników. Ja być dumny, że z tobą walczyć.
Zatem walczmy, orku. Powodzenia.
Hej, ty! Pokonałem orka. Należy mi się nagroda.
Ależ oczywiście.
Chcę poznać plan ataku.
Jesteś już. Wejdź do namiotu. Wyjaśnię ci plan ataku i ruszamy. No to jesteśmy na miejscu. Niedługo atakujemy.
Na co czekamy?
Wysłałem zwiadowcę, aby sprawdził, czy bandyci o nas wiedzą. Idź do niego i niech zapozna cię z sytuacją.
A on sam nie może tu wrócić?
To młody chłopak. Rekrut. Powiedzmy, że jest lekkim gamoniem, więc pewnie nie wie, kiedy ma wrócić.
Czemu wysłałeś Gamonia jako zwiadowcę?
Nikt inny nie chciał stać samemu w deszczu, a on chciał się wykazać. Także idź do niego.
Gdzie go znajdę?
Niedaleko, po prawej stronie. Zobaczysz go. Nie mogę go zawołać. Bandyci mogą to usłyszeć.
Nie gap się.
Nic nie robię. Czytałem napis na pancerzu Recker.
Skurczybyki mają strzelców na wieży obserwacyjnej. Gdy będziecie blisko, dam im popalić. <laughs>
Tylko żebyś w nas nie trafił tą katapultą.
Spokojna głowa. Dwadzieścia lat zajmuję się machinami obleżniczymi. Nie macie się co przejmować.
Gapisz mi się na bęben?
Zerknąłem tylko.
Uważaj, nie zbliżaj się już.
Jak tam sytuacja?
Nie spodziewają się nas. Deszcz i mgła dały nam sporą przewagę. Jest ich zdecydowanie więcej niż nas. Ale to my jesteśmy bardziej wykwalifikowani.
Czyli jesteśmy gotowi. Dam znać Reckerowi.
Wrócę z tobą.
I co?
Bandyci się nas nie spodziewają, ale mają sporą przewagę liczebną. Możemy atakować.
Dobra robota. Młody, zostajesz tutaj. Pilnuj wyjścia z doliny.
Niech się wykaże.
Na razie to niech zbiera doświadczenie. Walka z bandytami to zbyt trudna sprawa dla takiego żółtodzioba jak on.
Inaczej niczego się nie nauczy. Taka bitwa z bandytami da mu ogromne doświadczenie. Kto wie, kiedy będzie miał okazję to powtórzyć.
Niech będzie, ale pilnuj go.
Dzięki, naprawdę doceniam.
Trzymaj się blisko mnie, a nie zginiesz.
Tak jest.
Plan jest wam znany. Kto nie słuchał, niech robi to, co inni. Po oczywiście wygranej walce wszyscy stawiają się u mnie. Ruszamy! Spoczywajcie w pokoju, żołnierze.
Beznadziejna pogoda.
Atakować! Do mnie! Potrzebuję pomocy! Romulusie!
Ale nędzna pogoda.
Na tym polega różnica między zdyscyplinowanymi oddziałami a bezładną zgrają bandytów. Rekwirujemy to, co ma jakąś wartość. Chowamy ciała i wracamy. Lord Tameron zna się na ludziach. Widzowie będą mogli dalej w spokoju oglądać twoje zwycięstwa. A to obiecane trzy tysiące sztuk złota.
Dzięki.
Ta walka odmieniła moje życie.
Tak, dobrze, że się mnie trzymałeś.
Od teraz dowódca będzie wysyłał mnie na zwiady nawet za linię wroga. Nie mam ci się niestety czym odwdzięczyć. Prawie nic ze sobą nie noszę, by szybciej biegać.
Rozumiem. I nie daj się zabić.
Słyszałem, że pokonałeś bandytów wraz z oddziałem Reckera.
Zgadza się.
Musimy porozmawiać. Chodź za mną. Musisz namówić Reckera, aby przeszedł na naszą stronę.
Co takiego?
To jest ważny element układanki. On jest bardzo szanowanym strażnikiem. Ma wpływy. Jeżeli przejdzie na naszą stronę, poczynimy ogromny krok do przodu. To jest twoje zadanie. Skup się na nim.
Jak ja mam go do tego przekonać?
Dasz sobie radę.
Hej! Musimy porozmawiać.
O czym chcesz rozmawiać, Romulusie?
O obecnej sytuacji w kraju.
Słucham.
Sam pewnie jako dowódca wiesz, jak bardzo jesteśmy zagrożeni. Bandyci, armie sąsiednich królestw.
Doskonale zdaję sobie z tego sprawę. Nie musisz mi tego tłumaczyć, gladiatorze. Tylko powiedz mi, co ja mogę z tym zrobić?
Ty? Bardzo dużo, tylko nie zdajesz sobie z tego sprawy.
Czyżby?
Rezenhard doprowadzi ten kraj do klęski.
A ty nie jesteś przypadkiem zbyt odważny, podważając imię króla przed jednym z jego dowódców? Jaki by Rezenhard nie był, jest królem. Przysięga lojalności to rzecz święta. Jeżeli w tym momencie chciałbyś namawiać mnie do buntu, to masz ostatnią szansę, aby odejść stąd bez kajdan na nadgarstkach.
Przedstawię ci prawdziwego króla. Może wtedy przejrzysz na oczy.
O czym ty do cholery mówisz?
Chodź za mną.
Kto to jest, Romulusie?
To jest Kali, znaczy się Keldrom.
Słucham? Keldrom? Ty żyjesz? Romulusie, wiesz, ilu ludzi go szuka?
A ty wiesz, ilu ludzi go popiera? Kapitanie, to jest prawowity następca tronu. Rezenhard zamordował własnego ojca, aby przejąć tron. Prawdziwy król stoi obok ciebie.
To nie do wiary. Muszę ochłonąć.
Porozmawiajcie sobie sami najlepiej.
Myślę, że wszystko sobie wyjaśniliśmy. Porozmawiaj z Reckerem. Ja w ten czas udam się do karczmy.
Zgadzam się wam pomóc. Rozmowa z Keldromem uświadomiła mnie, jak bardzo Panamat jest w rozsypce przez panowanie Rezenharta. To jest mój kraj i dołożę wszelkich starań, aby wrócił do dawnej chwały.
Cieszy mnie to.
Musimy pozbyć się Tamerona. To jest nędzny sługus Rezenharta, dla którego liczą się tylko pieniądze. Niech podzieli los Proxemo.
Kiedy chcesz go zabić?
Jak tylko wygrasz turniej w Rainwood. Po pokonaniu Robina będę na ciebie czekał obok twojego namiotu. Tam podam ci dalsze szczegóły.
A co ze strażnikami w lesie?
To są moi ludzie.